Chwile wyrwane niebu. Są takie momenty, takie chwile wyrwane niebu, kiedy wiem, że to Ty do mnie mówisz, Panie. Gdy odgaduję brzmienie Twego głosu, przytulam się do obecności Twej. Jak one wyglądają? Po czym je rozpoznaję? Całe moje wnętrze płonie, wyrywa się ku Tobie, wpada w toń miłości Twej i bije rytmem, który wyznacza mu Twój duch. Nie liczy upływającego czasu, nie próbuje uciec do codzienności wrót. Wchodzi w niezbadaną głębię, odkrywa kolejny rąbek tajemnicy Twej, by później powrócić do swych zajęć trochę inne, trochę bardziej dojrzałe. Pewne, że pod niebem nie ma nikogo poza Tobą, kto by mógł uratować mnie.